No witajcie cieplutko, moi kochani. Jest 8 rano. Powiedziałem cieplutko, a jest zimno. -2, -3. Dzisiaj jestem sam. Także to będą solowe wykopki. Słuchajcie, idę przez takie chaszcze. Zobaczyć w pewne miejsce, czy da się szukać. Jakie to miejsce? No miejsce, gdzie razem z Sergim ponad pół roku znaleźliśmy skarbik, 19 monet Jana Kazimierza, piękna sreberka. W krótkim czasie to miejsce porosło. Później już żeśmy tam nie kopali. No i dzisiaj zobaczę, czy da się kopać. No i niestety tego się obawiałem. Spójrzcie, tam żeśmy znaleźli te monety. Wszystko pozarastane, nie da się machać. Ale nie poddaję się. Spróbuję uderzyć tam w te brzuski. Może tam kawałek terenu będzie osłoniętego. Ale wiecie, jedno co mnie martwi. -3 stopnie było w nocy i ziemia zmarzła. Chociaż tam, gdzie trawa, da się wbić. Dobra. Spotykamy się przy pierwszym ciekawszym sygnale. Po około 10 minutach. Ach, coś, co było guzikiem kiedyś. Także na razie cieniutko. Jeszcze trochę tu pochodzę. Jeżeli nic nie będzie ciekawego, no to trzeba będzie się stąd zawinąć. Kiedyś tutaj na mapach XIX-wiecznych były pola. Także mam nadzieję, że coś tu fajnego znajdę. Dobra. No i cyk z tego dołka. Po kilku kolejnych minutkach. Trochę się zmachałem, powiem wam szczerze. No taka znajdka, taka łyżeczka. Z jakiego okresu to może pochodzić? Nie wiem. Początek XX wieku, koniec XIX, nie mam pojęcia. Nie będę tutaj próbował datować tego, ale cieszy. Coś konkretnego. Skoro takie coś dużego wyszło, to znaczy, że tu jeszcze może coś być. A teraz jestem kilka kilometrów dalej. Zmieniłem miejsce. Nigdy tu nie byłem. No takie mało klimatyczne w zasadzie miejsce. Opuszczona stara chata.
No a ja spróbuję wejść tutaj w ten opuszczony sad. Kiedyś tu było stare pole w XIX wieku kolejne, ale teren jest zabudowany niestety, więc popróbujemy szczęścia tutaj. Tak się zastanawiałem kiedyś, patrzcie, jaki syf. Zastanawiałem się kiedyś, żeby uderzyć w urbex, czyli zwiedzanie właśnie starych, opuszczonych miejsc, budynków. Co wy na to? Mogłoby być ciekawie, nie? No ale to nie temat na dzisiaj. Tam jest ten budynek, przy którym byłem przed chwilą. Teraz wchodzę do takiego sadu. Nie wiem, czy to był sad. Wyglądają mi to raczej na samosiejki. I patrzcie, takie jakieś betony wylane. Cóż to mogło być? Jeden wielki śmietnik. Dzisiaj. Ciekawostka. Przychodzi mi na myśl, że to mogły być, widać takie stoły, pod sadzonki, tak? Sadzonki u góry. Czy jakaś uprawa roślin mogłaby tu być, czy była, nie wiem. Sporo tego chyba raczej nie było. No dobra. Uderzam tam, między te drzewka. Bo spodziewam się tu pełno śmieci. Jeden wielki śmietnik, ale może coś z tego śmietnika coś wyjdzie. Jestem tu pierwszy raz, tak wiem, więc nie wiem, czego się spodziewać. No jest tu dość nieprzyjemnie raczej. No dobra, jeżeli coś ciekawego tu znajdę, to oczywiście włączę kamerę. No, tam są te betony, o których mówiłem przed chwilą. Uszedłem parę metrów. Pierwszy sygnał do kopania. I cyk, jest krągłość. Niestety stan wycieruchowy. Obstawiam to na jakiegoś grosika. XIX wiek. Nie był głęboko. Także <laughs> no jest światełko w tunelu. Jest światełko w tunelu. Zobaczymy dalej. Upłynęło może 5 minut. No i kolejny sygnał. I kolejny wycieruch.
No i kolejny chwancik. No tym razem płaski, cywilny guzik. No ale dobra i to. Tak mówię ściszonym głosem, no bo to naprawdę w tych chaszczach jest nieprzyjemnie. <laughs> Nastrój grobowy. No i teraz patrzcie, nie muszę kopać. Monetka leży sobie na wierzchu, ale mi to wygląda pewnie na PRL. Widzicie tutaj? Pod tym patyczkiem. Tak jest, 50 groszy. A to miejsce wygląda jak z horroru. <laughs> Powiem wam, że nie mam strategii, jak tu chodzić. No bo jestem tu pierwszy raz, więc chodzę wszędzie, żeby zobaczyć, gdzie tu cokolwiek wychodzi. No wychodzi oczywiście pełno śmieci, ale jest kolejny płytki dołek, patrzcie. Paręnaście centymetrów. Jest, pewnie to będzie 2 kopiejki, jeżeli się nie mylę. Prawdopodobnie 2 kopiejki. Nie głęboko, dość płytko. No miejscówka zapowiada się w miarę. Jestem tu pół godziny, no może trochę ponad. I będzie czwarta krągłość tutaj. Widzicie? Albo PRL, albo sreberko. Albo sreberko. No dobra. Ach, PRL. 10 <laughs> groszy. PRL. No szkoda. A tak fajnie się błyszczało już. Dobra, do następnego razu. Wykopałem trochę śmieci. Jeden gładki guzik. No i jest kolejna monetka. Niestety kolejny wycieruch obstawiam na jakiejś międzywojnie. No niestety te monetki tutaj takie wychodzą. Stany tragiczne, bo to był teren bagienny, teren zalewowy. Także no to na tych monetkach się odbiło niekorzystnie. Ale liczę na jakieś sreberko. W fajnym stanie oczywiście. No i po chwili kolejny sygnałek. Nie głęboko, tak jak widać. Kilka, kilkanaście centymetrów. I coś tu wyskoczyło. A wyskoczyło nam międzywojnie. 5 groszy. 5 groszy międzywojnie. Kolejna monetka i kolejne międzywojnie, tym razem 2 grosiki. A gdzie te złota, gdzie te srebra, gdzie te brylanty, szmaragdy i diamenty.
No niestety zdarzają się także takie smutne pamiątki z okresu wojny. Ale nie tego szukam. No żebyście sobie, kochani, nie myśleli, że jest tak kolorowo, upłynęło kilkanaście dobrych minut. Garść śmieciuchów. No jest kolejna krągłość z tego dołeczka. Stan tragiczny. Wygląda mi to na kopiejkę. Dobra, jeszcze walczę, walczę. Mam nadzieję, że coś tutaj trafię. No już niedługo będę zawijał się do domu. Jestem zły. Wiecie dlaczego? No bo jest kolejny sygnał. Kolejna monetka będzie. A zły jestem dlatego, że spójrzcie, no smyrnąłem ją szpadlem. Mam nadzieję, że nie uszkodziłem. Jest chyba srebro, nie? Coś to jest. Aha. Cieniutkie. Tak by to było sreberko. Nie, niestety. Raczej nie. Jakiś. Dobra, obczyszczę i zobaczymy, co to było. No niestety na tę chwilę nie dam rady tego oczyścić. No wygląda jak cieniutkie stare srebro, ale tu z drugiej strony widać jakieś mocowanie. Chociaż tu jakieś napisy są. No dobra, nie będę gdybał, co to było. Poczyszczę w domu. Jak coś będzie widać, to oczywiście Wam pokażę. No i co wy na to? Pewnie to była kiedyś jakaś broszka, zapinka. Błyszczy się <laughs> jakimś złotym blaskiem, ale to chyba nie będzie złoto. No ale cieszy. Widać, że to stare. Tutaj przy tych budowlach z tej dziurki. Brrr, jaka paskudna znajdka. Pewnie jakaś konina. Albo kawałek dinozaura. Dobra. Ale ja nie o tym, patrzcie. Chodzę, chodzę, chodzę. No i wychodziłem, kolejny sygnałek. Widzicie tutaj? Dokładnie tutaj. Z tej dziureczki. Takie coś. A czym to jest? Ha, 20 zł, nowotka. No niestety. Tak jest. 20 zł, 70.
Siódmy? No dobra, nieważne. Dobra, jeszcze trochę pochodzę. Jak nic nie znajdę, to spotkamy się na podsumowaniu.
No i okej, kochani, szybciutkie podsumowanie. No, za grubo nie było. Wracam bez sreberka niestety. Czasem myślałem, że to sreberko, a to jakieś aluminium. Nie wiem, co to była, jakaś zapinka, nie mam pojęcia. No dobra, od początku. Dwa gładkie guziki PRL, jakieś wycieruchy straszne. Międzywojnia, chyba ze trzy. Kopiejka, nowotko. Tak to wygląda. Jakaś pinka, broszka. No i stara łyżka. Dobra, szału nie było. Bez sreberka, tak jak mówiłem. Dzisiaj, no ale spójrzcie na mój ostatni filmik sprzed tygodnia, no to tam posrebrzyło i to na grubo. Zapraszam. Dobra. Łapka do góry, subskrybujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, nie chorujcie.